Od razu mówię, że moje dłonie tak wyglądają, bo pracuję przy farbach jadalnych i to bardzo ciężko się zmywa. Bardzo ciężko się zmywa. Chciałbym dzisiaj omówić resztę win. Kupiłem dzisiaj parę win ogólnie, tak żeby już zakończyć tą selekcję Makłowicz. Omówię parę win po kolei. Zacznę od białego wytrawnego bułgarskiego wina Mon Amour. Poprzednio już omawiałem bułgarskie wino, ale było inne. Teraz mamy takie. Po prostu jestem ciekawy, jak te wszystkie wina, które będzie najlepsze. Pachnie tak delikatnie, trochę nawet jak na białe wino dość, nawet intensywnie pach, pachnie mocno, jak na białe wino. Ale smakuje już bardzo, bardzo delikatnie, bardzo naprawdę jest to wino takie łagodne, bardzo łagodne jest to wino, jest bardzo dobre. Już na wstępie mogę powiedzieć, że jest bardzo dobre. Pojawia się oczywiście e, kwasowość i gorzkość. Jest i to, i to tu wyczuwal, wyczuwalne, ale w bardzo łagodnym stopniu i jest fajnie tak dobrany. Wyczuwalność alkoholu, spirytusu jest tak fajnie łagodnie wyczuwalna, także jest to bardzo dobrze skomponowane jak dla mnie wino. Te bułgarskie Mon Amour. I te naprawdę wino chyba mogę polecić. Tak, jak na wina wytrawne, gdzie nie ma słodkości, to akurat to jest dobre. Jest, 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 to jest dobre wino. Naprawdę. Polecam.